List do Rzymian to przede wszystkim rozprawka o prawie żydowskim i o Bożej łasce. Ale w tym obszernym liście jest kilka wątków wskazujących na powtórne przyjście Pana Jezusa Chrystusa, na czym oczywiście się skupię. Zostawiam tylko ogólną myśl, co sądzę o prawie Starego Przymierza. Przeminęło. Nie jesteśmy w żadnej mierze usprawiedliwiani przez literę prawa, ale przez wiarę w Chrystusa. Natomiast jeśli Pan Jezus nie wrócił w roku 70, to faktycznie część chrześcijan może z tego listu wyciągnąć, mieszane wnioski, bo są tacy futuryści, co będą udowadniać na podstawie słów Pawła, że nadal są pod prawem, inni, że nie są pod prawem, ale nie zaszkodzi z niego skorzystać, włącznie z ofiarami ze zwierząt i obrzezką i ucieczką od żony w czasie jej menstruacji, nie mówiąc o setkach innych <laughs> drobnych obowiązków. <laughs> No, przesadzam oczywiście, ale pokazuję tylko logiczną konsekwencję takich nauczań. Rozumiemy się? Sam myślałem kiedyś, że tak zwany dekalog musimy respektować. Nawet w początkach bycia preterystą tak to starałem sobie uzasadnić, ale ponieważ całego starego już nie ma, to nie ma do czego się odwołać, jak tylko do podpowiedzi Ducha Świętego. Jeszcze jedna myśl. Rzymian 3:21 mówi, że dzięki tamtemu prawu wiemy o sprawiedliwości Bożej, a co za tym idzie, rozumiemy, jak funkcjonuje zbawienie i podsumowuje to werset 28 tego samego rozdziału. Tak więc twierdzimy, pisał Paweł, że człowiek zostaje usprawiedliwiony przez wiarę bez uczynków prawa. I niech to tak zostanie z wami, bo takie jest moje stanowisko w tym temacie. Okej, zanim przejdę do kolejnego faktora czasowego, o tym, że Pan Jezus miał wrócić w pokoleniu apostolskim, to zauważcie, co napisał apostoł w wersecie 10 pierwszego rozdziału. Paweł miał nadzieję przybyć do społeczności w Rzymie. Dziś, jak to czytasz, intuicyjnie i z całą pewnością przyjmujesz, że apostoł chciał odwiedzić Kościół w stolicy imperium za swojego życia, czyli w pierwszym wieku naszej ery, prawda? Natomiast gdy Jezus mówił, że wróci do nich, jak apostołowie pisali, że będziecie gotowi, bądźcie gotowi na przyjście Pana, że jeszcze tylko krótka, krótka chwila i Pan do was przyjdzie, to oczywiście futurysta naucza, że to nie o nich chodziło, ale o kogoś innego gdzieś w dalekiej przyszłości. Taka to jest pokrętna logika.
Dobrze. Rozdział czwarty to rozprawka o Abrahamie, któremu sprawiedliwość została poczytana przez Boga z powodu jego wiary już wtedy, zanim zmarł. A Paweł dodaje, a nie tylko ze względu na niego samego napisano, że zostało mu to poczytane, ale i ze względu na nas, którym ma być poczytane, którzy wierzymy w tego, który wskrzesił z martwych Jezusa, naszego Pana. Tylko jak to? Przecież krew Jezusa już usprawiedliwiała wierzących jeszcze przed Jego powtórnym przyjściem. Niewątpliwie Paweł liczył na to, że nadal wiele osób jeszcze uwierzy, ponieważ czas przyjścia Pana nieuchronnie się skracał i czytamy. Tym bardziej więc teraz, tym bardziej będąc usprawiedliwieni Jego krwią, będziemy przez Niego ocaleni od gniewu. Rozumiesz? Będziemy, oni. A wcześniej Paweł pisał: czy myślisz, człowieku, że ty unikniesz sądu Bożego, robiąc rzeczy, których sam zabraniasz? Zarówno sąd, jak i gniew miały przyjść na tamto pokolenie. Hej!